Ręce wciąż gotowe, by z miłością służyć mógł. Ręce poświęcone, ratowaniem ludzkim służ. Ręce uzdolnione, bym Jezusa wielbić mógł i z radością stanąć w blasku majestatu chwał. Moje ręce dał mi Bóg, abym służyć wszystkim mógł, tym, co żyją obok mnie, zatroskani każdym dniem. Pragnę radość wszystkim nieść, pokój, szczęście, przyjaźń też. Naśladując Jezusie, pararararara, ręce wciąż gotowe, by z miłością służyć mógł. Ręce poświęcone, ratowaniu ludzkim służ. Ręce uzdolnione, bym Jezusa wielbić mógł i z radością stanąć w blasku majestatu chwał. Moje ręce łączą się z dłońmi mego Zbawcy dziś. Jego moc zmieniła mnie, aby innym miłość nieść. Tobie, Jezus, pragnie też podać swoją boską dłoń. Zawsze Cię prowadzić chcę. Pararararara, ręce wciąż gotowe, by z miłością służyć mógł. Ręce poświęcone, ratowaniu ludzkim służ. Ręce uzdolnione, bym Jezusa wielbić mógł i z radością stanąć w blasku majestatu chwał.
Ręce gotowe, ręce poświęcone, ręce uzdolnione
I z radością stanąć w blasku majestatu chwał.